Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie wraz z Mszczujem, który właśnie wstaje, bo miałam ostatnio trochę przemyśleń na temat tej serii znowu. E, chciałabym, żeby Mszczuj na początku sobie coś zjadł. Jak wiecie z poprzedniego odcinka nie musimy się na razie martwić rachunkami, więc nie będę speedować tak bardzo tej jego kariery, ale zobaczymy sobie zaraz, ile on ma jeszcze do złapania tych rzeczy i jaki on ma entuzjazm w tej naturze, ponieważ podniesienie entuzjazmu może nam trochę pomóc w zbieraniu tych owadów. Brakuje nam czterech, no proszę, nie wiem, czy dzisiaj uda się właśnie pająki, czy uda nam się zebrać, czy tu w naturze mamy coś o tych pająkach. Zbierz jeszcze więcej owadów. Dobra, czyli na tym poziomie to jest chyba już wszystko. To ja myślę, że tak jak mówiłam, nie będę cisła go już z tą pracą i będę próbowała trochę naprawić tego, tego towarzyskiego króliczka, bo może uda mi się go wywołać i on przestanie przyjeżdżać z tej pracy codziennie, bo na początku, tak jak moje żarty na temat łapania owadów i zabawy, było śmieszne, tak teraz jest to trochę irytujące, więc będę w tym odcinku się skupiać na tych owadach, nawet nie na pracy, więc to towarzystwo też mnie jakoś super nie będzie bolało. A on i tak w pracy będzie sobie to towarzystwo podnosił. Ja myślę, że przed pracą jeszcze weźmie sobie prysznic. Za chwilę będzie komunikat, że właśnie za godzinę przyjeżdża samochód. Nic nie zebrał, aż szkoda. Ale jakiś szybki prysznic może zdąży wziąć. Dobra, stary, leć do roboty. Fajnie by było już tą jego aspirację gdzieś tam kończyć. Nie wiem jak z tą gastronomią, ponieważ nie jest to jego cel życiowy, więc nie będę tego spełniać, tego dziesiątego poziomu. Wiadomo, jakby było ich więcej, to miałoby to może trochę sensu, żeby tak bardzo przedłużać tą serię. I mówiłam, towarzystwo mu rośnie w pracy, ale no, kurde, <laughs> co? Mamy to samo, co ostatnio. Spróbuję jeszcze raz dać te azjatyckie przysmaki i znowu dostał <laughs> dziesięć tysięcy. No to już w ogóle nie musimy się przejmować rachunkami w tym, w tym momencie. Mógłby sobie wykorzystać te trzy dni wolnego. Um, tak, ja mówiłam, że ta gastronomia miała sens, jak tutaj była cała ósemka i oni sobie dobrze radzili, żeby jeszcze to zrobić, żeby trochę przedłużyć tą serię, ale jak on jest sam już teraz, to myślę, że spełnienie tej aspiracji nam całkowicie wystarczy. I tak się rozgadałam, że Mszczuj za chwilę nam wraca z pracy. I dostał awans. Tak, tak, tak. Dostał awans chyba ostatni już w tej serii, chyba że będzie chciał robić jakieś punkty umiejętności, no to wtedy, ale z racji na to, że nie mamy takiej potrzeby, to łapaj owady.
A cóż innego miałbyś do roboty, chyba że cię pszczoły przegonią, to pójdziesz spać. Teraz masz kilka dni wolnego, ale no to się skupimy na tych owadach. E, może teraz przekazywać innym zainteresowanie tym hobby. No dobrze. Coś tam wiemy na ten temat od Mariolki. Jak skończysz, to skorzystaj, weź prysznic i idź spać. Aha, pszczoły cię już gonią. I usunęło ci to kolejkę. No to dawaj, zanim cię duchy zaczną straszyć. No i Mszczuj właśnie zjadł sobie śniadanko. Niby mógłby tu posprzątać, ale w sumie po co? Czy jest coś bardzo do sprzątania? Chyba nie. Jeszcze zobaczę te łazienkowe rzeczy. No tu mógłbyś akurat posprzątać, to fakt. Um, towarzystwo ma nisko, ale o to mi trochę chodzi. I łapaj owady. Masz mało zabawy, to łapaj owady. Aha. Już cię gonią, już komfort B. A nie mam telewizora, żeby ci poprawić zabawę i komfort jednocześnie. Chociaż nie, przecież możesz czytać książki. Albo, o tak, mamy kole-, kolejnego pająka zdobytego. Super, to słuchaj, e, toaleta, prysznic e, i poczytaj sobie może książkę o gotowaniu. W końcu napisałeś takie dwie, jakby nie było. A jak będzie towarzyski króliczek, to sobie z nim pogada i może wywołanie go e, rzeczywiście odblokuje go w tej karierze. Chociaż nie, dzisiaj nie było tego powiadomienia o towarzyskim króliczku. E, no ja wiem, że masz mało. Weź, jedz resztki. O, jest towarzyski króliczek. Zaraz sobie z nim pogadasz. I komfortu też masz mało. Super. E, pogawędka. E, powiedz mu dowcip. Możesz go podziwiać, że jest taki przydatny czasami. Dobra, i już sobie poszedł. E, więc czy dasz radę z tym małym komfortem łapać owady, zanim te duchy powychodzą? E, no nie bardzo, więc ja w obawie przed duchami położę cię spać. Okej? Bo one coś za często cię ostatnio straszą, więc a nie chcielibyśmy, żebyś kopyrtnął na tamtą stronę. Dobra, mszczu, jest szósta, duchy położyły się już spać, więc ty możesz wstać. E, nie, do pracy myślę, że nie idziesz. Masz te trzy dni wolnego, e, to tak jak u Marioli sobie to wykorzystamy. I jedzonko nam się powoli kończy, będziesz musiał się wziąć za gotowanie hardo. E, nie, bo ja bym chciała mszczuj. Może tutaj przed... E, połapaj te owady.
Może coś złapiesz, a kto wie. Wracaj tu. No zostaw te pszczoły. Tu łap owady. Jeszcze skunks. Jeszcze skunks go obsikał. Dobra, śmierdzisz i masz mało komfortu. To dawaj prysznic. I znowu mało towarzystwa, ale towarzystwo to tam. To tam kij dla nas w tym momencie. E, nie, nie ucz się. Czytaj książkę, może romansidło sobie poczytaj. Nawet towarzystwo ci rośnie przy czytaniu. Nieźle. O, szybko mu leci ten komfort. Patrzcie wy. E, dobra. My... Znaczy... Mszczuj. Skorzysta z toalety i wraca do łapania owadów. Bo zaraz widzę, że duchy nam zaczną wychodzić. A może coś uda nam się złapać? Jak tam twój entuzjazm? O, praktycznie cały. <laughs> No i już ma cały, tak? Wpada w trans. Kurde, już myślałam, że to powiadomienie o, o tym, o złapanym robaczku, ale nie. Dobra, stary, posłuchaj mnie teraz bardzo uważnie. Znowu nic się nie udało złapać. Nie jest to takie łatwe, jak myślałam. E, Okej. Nie wiem, co wy wyprawiacie ostatnio, ale dobra. Weź prysznic i idź spać, bo te duchy już, e, już wchodzą i ja zauważyłam, że on się budzi, jak jakiś duch wejdzie do pokoju. W sumie trochę rozsądne. Dawaj, mszczuj. Dawaj, dawaj. Gdzie ty byś mógł łapać te owady? Nie wiem, może tu pod tą koszykówką? E, a ja poszukam ci kogoś do pogadania. Nie wiem, mszczuj, nie idziesz jeszcze dzisiaj do pracy, wykorzystajmy te wolne. Bo i tak fajnie by było połapać te owady trochę. Aha, znowu cię pszczoły gonią. No to tutaj się rozsiądź. Może ktoś zaraz przyjdzie. Tutaj mamy burdelniko, jak nie wiem, ale dobra. Przyszła Zosia Miguel. No dobra, to sobie z nią tam pogadaj. Oj, ale rozmowa się coś nie klei.
Uh, Bleda? Yeah.
Rozmowa im się nie klei. Kurde, jest na nią wściekły. Co? Ale nie kłóćcie się, przeproś ją. Chciałeś tylko z kimś pogadać, towarzystwo sobie podnieść. Aha, czekaj, bo Leon idzie. Leon idzie, może z Leonem. E, o naturze pogadaj. O nie, no nie idą mu te rozmowy dzisiaj. Dobra, pożegnaj się. Wyproś wszystkich.
Bleda?
Zresztą oni i tak tam nie wejdą do ciebie, więc skorzystaj, weź prysznic, jedz coś. I jak masz dobry komfort, to zabawę ci zrobię przez łapanie owadów. Myślę, że tak będzie najlepiej. Może nawet uda się coś złapać. Nie, masz tak słabą zabawę, że nie. Ojej, dobra, to ja ci pozwolę trochę w rzutki pograć. Dawaj. Tylko że już jest wieczór. I zaraz duchy nam wyjdą, właśnie. No i to by było na tyle. Oj, te dni tutaj będą szybko leciały u niego, bo no nie łapię tych owadów tak szybko, jak byśmy tego chcieli. Czuję, ja myślę, że ty dzisiaj pójdziesz do pracy, żeby sobie to towarzystwo podbić. E, a ty teraz w ogóle to pracujesz na ósmą do piętnastej. A to tak to możesz pracować, tak to możesz pracować, e, żeby potem mieć jeszcze chwilę czasu po pracy właśnie na łapanie owadów. Bo minęło kilka dni i on oczywiście jeszcze nic nie złapał, żeby było zabawnie. No dobra, wrócił, zrobił zakupy. E, niech sobie zje, za niedługo będzie musiał gotować. E, może nie, może na razie e, nie będę ci potrzeb poprawiać. Po prostu rób, co masz robić. I złapałeś, tak. Coraz bliżej końca, coraz bliżej końca. Ale to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Więc idź spać, jutro znowu pójdziesz do pracy. Potem znowu masz trzy dni wolnego. Nie myj się. Szybko się ogarniaj. Mszczuj! Co kto? Mącisława, to ja nie mogę, nie! Mówiłam, nie myj się w zlewie, tylko uciekaj przed tymi duchami. Mówiłam ci, mszczuj. <laughs> No niestety jest to pora mm, najwyraźniej, że czas zakończyć tą serię. Trochę przykro, że tak się to kończy. E, że Mszczujowi niestety zostało tylko odejść. Jeszcze z tak złymi statami, no ja nie mogę. A to jest z, z dzisiaj. Z dzisiaj idź stąd. Mszczuj za chwilę do was, do was dołączy.
Mszczuj. Gdyby celem gry The Sims dwa była śmierć wszystkich twoich simów, wówczas z łatwością udałoby ci się zdobyć Mistrzostwo Świata, ale jak dotąd The Sims dwa jest nadal symulatorem życia. Teraz możesz wyjść z parceli bez zapisywania i spróbować poprowadzić ten dom jeszcze raz. Nie, nie będziemy tego robić. A jeśli zależało ci na zabiciu tych simów, choć wcale cię o to nie podejrzewamy, wcale, możesz teraz wprowadzić na tą parcelę nową rodzinę. Okej. I tyle. I tyle, a ja za chwilę powiem słów kilka. Takich podsumowania, tylko niech rozgrywka się wyłączy. Nie wiem, gdzie idzie Mroczny. Co on tam kombinuje. Podążę za nim. Aha, poszedł jeszcze skorzystać tam z toalety, tak? A Mszczuj w tej urnie już leży i ja nie mogę nic zrobić. Znaczy nie, jeszcze mogę. Jeszcze mogę im normalnie sterować? Napisie? Nie, dobra. Gdzieś w kościach podejrzewałam, czułam, że ta seria może się tak zakończyć. Więc przygotowywałam już sobie te przemyślenia, to podsumowanie. I szczerze nie uważam, że przegrałam tak w stu procentach to wyzwanie, bo Mszczuj miał naprawdę trudno, trudny cel życiowy, nie karierowy, ani nic jakichś takich łatwiejszych rzeczy, tylko właśnie to łapanie owadów, które jak się okazuje, jak myślałam na początku, wcale nie jest takie łatwe. Jeszcze kiedy podchodzili nam już dosłownie wszyscy poza Mszczujem, to poziom trudności wzrósł właśnie przez te wychodzące duchy. Raz to był jeden duch, było łatwo go wyminąć, raz to były po dwa, trzy duchy nawet na noc. No i właśnie dlatego przeczuwałam, że tak się ta seria może skończyć. Powiedziałam, że nie myślę o tym, że przegrałam, z tego względu, że fakt, że rzeczywiście wygrałabym, gdyby Mszczuj spełnił ten cel życiowy swój, wtedy bym wygrała, ale patrząc na to, z jakim poziomem trudności, jak ten poziom trudności w ogóle rósł, to kombinowanie, przemyślenia i w ogóle sprawiły, że myślę nadal nad tym drugim sezonem, tym bardziej, że no teraz Mszczuj odszedł, wiadomo, z inną ekipą, trochę innymi ustawieniami parceli, typu właśnie, że nie będzie żadnych ław, sof i tak dalej do spania, tylko będą krzesła i tak dalej, i tak dalej, żeby już od początku było trochę trudno. I mam nadzieję, że wylosujemy sima, który będzie miał cel życiowy związany z karierą, żeby albo zostawię im po prostu więcej funduszy, żeby, żeby nie musieć się za długo przejmować komornikiem.
Ale to kiedyś, kiedyś w przyszłości podejrzewam, że coś takiego może być. Ja się bawiłam dobrze, mimo wszystko to kombinowanie, co, jak, tu z towarzystwem, tu z komfortem, to jak się zorientowałam, że te pszczoły zabierają bardzo dużo komfortu i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że Wy również dobrze bawili się, bawiliście oglądając tą serię. Jeszcze raz przykro mi, że tak ona się kończy niestety odejściem naszego mszczuja, ale myślę, że to jest czas, żeby pójść do przodu. Ale no, mówiłam mu, żeby nie szedł myć się do zlewu, tylko szedł od razu pod prysznic, to nie, nie posłuchał mnie. No i teraz ma za swoje. No cóż, trudno, bywa i tak. Także na dzisiaj, jak i w tej serii, to byłoby na tyle. Za tydzień w czwartek pojawi się Doom, tak, gry inne niż Simsy wrócą na swoje miejsce, czyli na czwartek. W sobotę najprawdopodobniej pojawi się wyzwanie z The Sims jakieś, mam już pewien pomysł. No i zobaczymy, co będzie dalej, nie? Pewnie, pewnie może pojawić się ankieta, albo stwierdzę, że będzie jeszcze jedna gra inna niż Simsy, przynajmniej do zakończenia Dooma. Nie wiem, przemyślę to jeszcze, ale najprawdopodobniej będzie ankieta. Po prostu, na tym zostajmy, ok? Także ja zapraszam Was do komentowania, zostawienia łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym. Bye!